Witam z tej strony ACCPE T V, to kolejny odcinek Farming Simulator dwadzieścia pięć, ale to usługi rolnicze. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowana i komentowana, no i dajcie mi znać, czy wam się podoba ta seria, jak nie, to nie będę nagrywał jej. Tutaj mamy trochę zwierząt, widzowie. Trzy gro, trzy krowy mamy. Łąki trochę mają, wody im dolałem. Jeszcze muszę im jedzenia trochę pokarmu przynieść. Bo nie ma... Bo nie mamy pokarmu, jeszcze muszę przynieść. Ale to już nie jak będę kosił trawę. W dzisiejszym odcinku widzowie sąsiad poprosił nas, żeby mógł skosić zboże. No, mamy takie usługi, żeby zboże. Tutaj pff, walteran. Nam tutaj mam trener usługi, żeby mu tutaj pole skosić, widzowie. dwa sześć sześć. Co mi to nie, nie, ja mam swoje przęty, nie będę pff, ten wypożyczał przęty. No i widzowie, jestem w pole. Mam nadzieję, że nasz pan będzie zadowolony. Musimy jechać na pole numer dwadzieścia sześć. Łopanie, jak daleko, ja cringe. No trochę pojedziemy widzowie, no i... No i co? Przerwiemy, przerwiemy to jazdę. Już u nas musimy skosić trochę. O panie! Nie wyrobiłem się w zakręcie. Nie wyrobiłem się. Musimy trochę u nas bossa też skosić, ale to już nie w następnym odcinku. Na razie to usługi rolnicze mamy. Sobie poza odcinkiem wytnę te zboże. Gdzie to jest? O panie, drugą stronę muszę jechać. Drugą stronę muszę jechać. Drugą stronę. Wejście to kombajn w las. O, znak przywróciłem. O, widzowie, co ja jadę? Aż tak daleko. Widzowie, pojedziemy się na skróty przez pola, a co to? Na skróty pojadę. Dobra, ja widzowie, jeszcze będziemy widzieć, jak dojadę na miejsce. No widzowie, witamy, witam ponownie, już dojechałem na miejsce, musimy się header odstawić, żeby nam nie przeskakał. No i musimy poje- traktorem z przyczepą przyjechać, ale to już nie za chwilę. Header musimy odłączyć sobie. Musimy podłączyć i możemy jechać. Rozłożymy się. Jak tu pojechać? Dobra, widzowie. Hmm. Sobie kawałkiem. Ta przyczepka to trochę za mała będzie, ale dobra.
Hmm. O, widzowie, to trochę lżejsze to. To kurczę kawałek pola ładnego. Kawałek jednego pola. I sobie. Kawałek pola. Nie taki malutki ten kawałek. To już zrobimy kółeczko. Będziemy musieli traktorem przyjechać. Będziemy musieli traktorem przyjechać. O kurde, kawał pola. Kawał pola. Przewidziałem, że ten pole będzie mniejsze, ale jednak nie jest mniejsze. Większe. No z tej strony bym mógł przejechać. A dobra tam. Może uda się nam wysiąść. Mamy małą przyczepkę, ale to trzeba kupić albo wypożyczyć. Trochę za mało za taki kawałek pola nam da trzy tysiące dolarów. Mało, ale dobra. No ja dobra. Tutaj nie wiem co jest. No pewnie ten to do sprzedaży tego zboża. Czy jakaś handel jakiś. Kurde tam. No nie tam. Ja bym sobie bez G B, G B S będę to ciął. Tak po swojemu, bo tam z G B, z G B S-em jakoś się dziwne. Się jakoś tam to się nazywa. Dziwne się tyle. Przepraszam za ziewane, ale śpiący jestem. Jestem śpiący. Jestem śpiący. No, w Pisowie już mamy przejechane. Mamy przejechane. Dobra, ja pisałem, muszę po traktor skosić. Tutaj ten prasownik łoszę. Ale musimy sobie traktor John Deere'em trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt musimy go wziąć. Dziadek, biorę traktor. Hmm.
Cześć dziadku, biorę traktor, bo mam usługi rolnicze, otworzyłem się firmę. No i mam trochę usługi do zrobienia, dziadku. Musimy nasze pole jeszcze poczeka chwilę, dobrze? Dobrze, dobrze. No dobrze. To nasze pole jeszcze poczeka do wycięcia. Jak skończę to jedno pole na usługach, skosić, to zacznę nasze pole kosić. Dobrze, dziadku? Dobrze, dobrze wnuczku, dobrze. To robimy te dalej te usługi, to będziemy mieli więcej kasy. Dobra, cześć. Cześć, dziadku, widzimy się niebawem. I co widzicie, że dziadek się odezwał. Jeszcze ja tutaj mam to przyczepę. To nie, nie za duża ta przyczepa, widzowie, ale jest przyczepka. Musimy się kurczę uzbierać na większą jakoś. Gdzie ta przyczepka to jest na kumpa i się to przyczepkę widziałem, ale gdzie ona może być? Tu jest ta przyczepa, czy nie? Ło, panie. Nie, tutaj nie ma, kurde. Gdzie ta przyczepa? Hmm, czekaj, co ona może być, kurde, widzowie. Dziadek, gdzie masz przyczepę? A, tu jest ta przyczepa. No nie duża ta przyczepa, widzowie, ale uzbieramy się, to większą się kupimy. Większą się kupimy, widzowie. Ło, jak ja jadę. Nie wiem, widzowie, czy ja dobrze będę jechał. Muszę z mapką, kurde, muszę widzowie tak mnie... O kurde, co sam mnie kierowca. Dobra, więc widzowie, musimy tak jechać, bo ja kurczę tej mapy jeszcze na pamięć nie znam, ale to tam chwilowo. Widzowie, tam jak się będzie dłuższy film, to tam się wytnie i już. Hmm. Wytnę się. Też pojadę na skróty, to będzie szybciej. Będzie szybciej. Będzie trochę szybciej, widzowie. Pojedziemy przez pola, tu łąka jest. Akurat gram na amerykańskiej tej, kurde, mapce, widzowie.
Mm. I sobie zapełnimy sobie ten cały zbiorniczek tego. Cały zbiornik ziarna, no i będziemy, no i tam całego zapełnimy ten jeden na całym odcinku, no i będę dopiero wam pokazywał, jak skończę ciąć ten kawałek, albo jak będzie kolejny pełny zbiornik. Bo nie chcę, żeby ten film trwał dwie godziny albo więcej. Widzowie, nie chcę was to zanudzać. Na pewno tam się nic nie roz, nic nie gadam, to się wytnie. Nic się nie gada, to się wytnie tam, widzowie. Widzowie, jak chcecie ze mną zagrać w Farminga dwadzieścia pięć, dajcie mi znać w tym. Eee, e, w komentarzu, to możemy się zagrać w Farminga dwadzieścia pięć albo dwadzieścia dwa, jak ktoś z was ma. I możemy się wspólnie pograć. Mogę na waszym serwerze pograć, albo ja stworzę serwer. No jak tam sobie chcecie, widzowie. Na moim serwerze albo na waszym, to wam pomogę trochę przy polach w grze. A widzowie, a jaką się nazwa Farminga dwadzieścia pięć? Jak ktoś z was ma? Ja tam jak na... O panie, jak na nowego Farminga, to wam powiem nawet to przeocenam. Wam powiem, podoba mi się ta grafika, te mapy mi się podobają. To mi się podoba to, że jest polska mapa w Farmingu, jak, jak w niektórych farmikach to polskiej mapy nie było, tylko musiałeś z modów. A tu już na start masz polską mapę, zielonka. Zrobię. Dobrze, że tutaj to polską mapę, bo tak by musiał z modów ściągnąć. Jeszcze może już do dasu, nie wiem, zobaczymy, bo żyjemy, widzowie. Już mapka spak-, szpakowo jest to. Widzowie, to szpakowo mapka jest to też. Trochę wam napełnimy ten pełny jeden zbiornik widzowie, no i już wcale nie będzie ten nagrywać, bo nie chcę, żeby ten film trwał tyle czasu i was to zanudzał. Jeszcze czterdzieści procent mamy do pełnego zapełnić, żeby zapełnić. Właśnie sobie i musimy tutaj mieć tych przejazdów, żeby napełnić cały zbiornik. Już trzeci przejazd robię.
Już trzeci, trzeci przejazd zrobię, widzowie. Zobaczymy, ile musimy przejechać, żeby napełnić ten, cały ten zbiornik tego z ziarna. Już trzeci przejazd robię. Trzeci przejazd. Zobaczymy, jeszcze musimy na jeden musimy przejazdu zrobić, żeby napełnić to pełnego z tego pola. Zobaczymy. Już trzeci przejazd to co to już kawałek, co? Tutaj mam dwa, tu mam dwa, tu już cztery przejazdy. Patrzcie mnie, tu musimy przejazdów zrobić, żeby napełnić to pełna. Kurde, widzowie. Jeszcze dwadzieścia procent trzeba jechać, żeby napełnić. Jestem i jestem. Przepraszam za siewane i zasmarkane, ale mam katar. No już mam pięć przejazdów. Zobaczymy, ile musimy mieć, żeby pełny ten był zbiornik. Z takiego pola jednego. Kurde, widzowie. Widzowie, kurczę. Żeby mieć cały zbiornik zboża, to musimy przejechać sześć i pół przejazdów, żeby napełnić to pełna. O panie, dużo. Jak tu idzie? Pracownikowi idzie jakoś. Musimy, kurczę, sześć i pół przejazdu jest przejechany, żeby był pełny ten zbiornik. sześć i pół. Już dużo, jak sześć i pół. No malutka ta przyczepka, widzowie, uzbieramy kasę, si kupimy większą. Niedaleko do sprzedaży, to zaraz od razu pojeżdżę. Ładny tam sypie! Sam do siebie widzowie kanał. Widzowie, to chyba jeden zbiornik to mamy Zaraz zobaczymy. Jeden zbiornik, pa, jeden zbiornik tego kombajnu to już jest pełna przyczepa, widzowie. To jedziemy na sprzedaż, widzowie. No i w przerwie nagrywany, bo nie chcę wam się to przedłużać. No i dopiero się będziemy widzieć, jak napełnimy pełny zbiornik. O, trochę nam przejechało się. Trochę nam się przejechało. Muszę przejechać naokoło. Skosna ta małysa, he. Dobra, widzowie. Dobra, widzowie, mi się będzie widzieć, jak skoszę te całe pole, a jak, albo jak będę miał pełny zbiornik zboża, bo nie chcę sobie ten film. No widzowie, widzimy się ponownie, już mam końcówkę. Już mam końcówkę koszenia zboża. Widzowie, przepraszam za ten hałas w tle, ale włączyłem sobie grzejnik elektryczny, bo mi zimno. No i widzowie, już mamy tutaj końcówkę i będziemy jechać. Koniec, będziemy, no i będziemy mieli koniec z tym. Widzimy się w kolejnym odcinku niebawem, ale jeszcze nie zakończyłem. W czym kurczę nasze pole też robić trochę. No dobra, mamy skończone. Sypie pan, chciałbym będziemy się kończyć odcinek na dzisiaj i się będziemy widzieć w kolejnym, a nie wiem czego jeszcze, ale będziemy się widzieć. To kon, to moich urodzin zrobię już, jest, to moich urodzin jeszcze nie będzie, a po moich urodzinach widzowie już nie. Ale urodziny niebawem będę miał w poniedziałek, nie w ten poniedziałek, tylko następny w poniedziałek, siódmego kwietnia. A jak chcesz, to może jeszcze będę robił deli w kwietniu, zobaczymy. Zależy od was. Ciekawe, że pracownik będzie mógł jechać z tym kombajnem na tą, na naszą gospodarkę.
Bo ja się kurczę, u nas musimy zboże na naszej gospodarce skosić. O panie, to mi dał uprawnienia na prowadzenie takich pojazdów. Zapytam, kto mi dał. Dobra, musimy jakoś inaczej to zrobić. Ło, kurde. Kto postawił te drzewo tutaj? Co, musimy jakoś się ustawić dobrze na drodze. Kurczę, znaki przewracam. I wyślimy pracownika na naszą gospodarkę, żeby kombajn odprowadził. Hmm. No, od razu. Tutaj nie będzie. Tutaj już skończył? No jak to już skończył, dobra. Tu już pracownik skończył. Dobra, tu już skończone jest. Musimy odprowadzić to na farmę. Tu jeszcze mają orkę zrobione na czwórce. Czy tu coś już jest? Nie, to jest ten. Orka zrobiona. Nie wiem, co to po orce takie rzeczy też się robi, widzowie. Robi się czy nie? Nie wiem, widzowie, co po takich... Czy po orce też takie rzeczy się robi? Dobra, i będziemy po tej orki robić. Tutaj. Normalnie na tą orkę będziemy... Czas. Zostawisz sprzęt. Odstawisz sprzęt i siewnik zaczepisz. Ciekawe, co tu nam wjedzie w to. Sobie, jak myślicie, wyjedzie nam to, czy nie? Ciężko będzie, tutaj jest tylko na pojazdów. Trap pojazdów. Ale tutaj już wiezie. Nawet tutaj sobie wieziemy, widzowie. Ja to tutaj może być po ten, kurde, widzowie. Musimy z drugiej strony zajechać. Sobie. Już od razu idziemy. Szef zrobić, tylko musimy z drugiej strony zajechać. Może start? Dawaj, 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 wjechaliśmy. Zrobi sobie, zasejemy na to orkę tutaj. No to nie ja będę sał, tylko pracownik.
A myślałem, że z bosiem pojedziemy sobie, zasejemy. No co teraz możemy zaś? Musimy w kalendarz zobaczyć. Aha, nic nie możemy sobie włożyć. Rzepak jedyne. Dobra, zasejemy sobie rzepak. Po coś innego już nie można. Rzepak jest takie coś? Jest. Po innych sesji nie możemy sobie. No ja też po swojemu się ten pracownik zrobi. Zrobimy trochę ten. Nie wiem, na co ten pracownik czekał. Nie wiem, widzowie, na co ten pracownik tu czekał. No i się to sprzedaż? Ja się no powinienem z tamtej strony zajechać, ale dobra. Chyba sami będziemy musieli dojechać z tym kombajnem. Chyba no, może w traktorze kurczę pracownik dojeżdża. Tych pracowników to się by musieli twórcy tej gry poprawić. Gdzie te pole było? Gdzie ja? Na skróty się przejeżdżam. Musimy jechać w nasze pole, bo dziadek nas po prostu sobie nasze pole skosił. Dziadek nas po prostu sobie nasze pole skosić. Tam tory? Dziadek nas po prostu to musimy kurczę się trochę dziadka naszego posłuchać. Sami się słyszeliście, co dziadek mówił. Dobra, najpierw to zasniemy się od rzepaku, widzowie. Ten ogrodzenie przywrócimy. Dobra, widzowie, sobie to skosę po... Poza odcineczkiem, to tam będziecie patrzeć się, kosę. To mają być usługi rolnicze, a nie gospodarstwo, gospodarstwo prowadzone swoje. Ale też przy swoich polach będziemy robili. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania i komentowania, bo chciałbym wbić pięć tysięcy subskrypcji. Może na pięć tysięcy subskrypcji zrobię konkurs, zobaczymy. No i się widzimy niebawem, czyli jutro.